Na pruszkowskim podwórku Marka zapanowała wiosna. Zbieracz nie celebruje pięknej pogody, lecz miota się po swojej komórce i właśnie tam zastaje go pierworodny syn, Janusz.
Co ty, ojciec, robisz?
Agregat wyciągam, bo potrzebny ujmę.
A po co nam agregat?
A ty, syneczku, sobie weź kąpielówki.
A po co mi kąpielówki, jak ja pływać nie umiem?
To się utopisz.
Jak to się utopię? Co ty, ojciec, wymyśliłeś?
Daj mi spokój! Nie denerwuj mnie, dobra?
No i, a co? Zagraciłeś komórkę i nie możesz wyciągnąć?
To teraz będziecie na styk to zanosić.
To będziesz się zanosił.
No.
No. Rzucałeś, rzucałeś, zagracałeś go.
Dawaj do góry.
A gdzie pan Edek?
Edek!
Panie Edku, pomoże pan.
Idę, idę.
Panie Edku, ma pan kąpielówki?
A po co mi kąpielówki?
No nie wiem, ojciec pytał mnie, żebym wziął kąpielówki. Co on znowu wymyślił?
<laughs> Jeszcze jest nie czas na kąpanie się.
Dobra, dobra, puści pan.
No już! Zapakowaliście się?
Tak.
Dawaj, dawaj, dawaj! Ej! Jedziemy!
Marek, a gdzie ty chcesz tymi dzisiaj jechać kąpielówkami?
A co cię to interesuje?
No pytam się, no to.
Nie interesuj się!
Tu się zapytać nie można?
Nie! Jedziemy na Komorowską po tarczę.
Dobra.
Dawaj, chodź.
Z tych rozmów powoli wyziera plan Marka. Na razie wiadomo tyle, że towarzystwo dzisiaj czeka praca przy użyciu diaksa w okolicy zbiornika wodnego, a złomiarz ma nie najlepszy nastrój.
Panie Edku, ojciec taki dzisiaj nerwowy.
Może się nie wyspał?
Ale po co nam kazał brać kąpielówki? Pytał, czy wzięliśmy.
Nie wiem, coś już tam kombinuje. Ja na pewno do wody nie będę wchodził, bo to jest za wcześnie. Na kąpanie się.
A ja nie umiem pływać.
No ale z ojcem to się nie dogadasz tam w ogóle, tam on to... Jak coś wymyśli, to wymyśli.
O, leci.
Jedziemy! Mam lekką robotę na was i nie brudzącą dzisiaj.
Jaką, tato?
Będziecie się dzisiaj kąpać.
Ja się do wody nie zbliżam. Panie Edku, pan też?
Ja też nie.
Januszku, pojedziemy, dojedziemy, zobaczymy, dobrze?
Dobrze, tato.
No.
Wśród takich pogawędek panowie osiągnęli cel, docierając na północne Zegrze.
Chodźcie, bierzcie diaksa. Dawaj, Januszku, dawaj, Irek.
Ojciec, ale ja nigdzie nie będę płynął.
Dobra, nie musisz, chodź. Chodź, nie musisz, chodź. Jeść nie musisz, nie musisz zarabiać. Zobacz, syneczku, to jest to.
Ale jak ty chcesz to pociąć?
Diaksem.
Diaksem tego na pewno nie potniesz.
Marek, to jest chyba największe zlecenie w naszym życiu.